Wiem, że czekasz, że stoisz. Boisz się, że nie przyjdę, że to był tylko żart. Nie, nie żartuję, bardzo tęsknię i czuję, że bez ciebie umieram. Powietrza mi brak. Nie, nie żartuję, bardzo tęsknię i czuję, że bez ciebie umieram. Powietrza mi brak. Chwyty ulotny jak cień. I oczu skinienie. Idę, biegnę, idę, idę, biegnę.
Ładnie
Serce mi drży, że jak schowany ptak. Mówisz, kocham, kocham cię, kochaj, kochaj, kochaj mnie. La, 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 la. Mówisz, kocham, kocham cię, kochaj, kochaj, kochaj mnie. La, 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 la.
Dzisiejsze spotkanie jest dlatego, że w ciągu jednego sezonu motocyklowego ginie na polskich drogach miasto średniej małej wielkości.
Przyjdźcie bliżej. Mamy bowiem otwarcie sezonu motocyklowego z dwóch powodów. Znaczy dwa nam przyświecają założenia. Chcemy, żeby ten sezon był bardzo pogodny, żeby można było jak najdłużej jeździć, ale chcemy, żeby był bardzo bezpieczny. No i taki mamy dzisiaj humorystyczny akcent. Ksiądz, który nas odwiedził, przyjechał i na motorze, i ma na imię Mateusz. Tylko poprosił, żeby nie mówił ci, że ojciec Mateusz na rowerze, tylko na motorze.
Zgromadziliśmy się dzisiaj, aby prosić Boga o opiekę i błogosławieństwo, byśmy dobrze, rozsądnie i bezpiecznie mogli się posługiwać naszymi pojazdami na różnych drogach dla dobra naszego i naszych bliźnich.
Living on a Tulsa time. Living on a Tulsa time. Gonna set my watch back, do it, 'cause you know and I'll be true. Living on a Tulsa time. One more time. Living on a Tulsa time. Living on a Tulsa time. Gonna set my watch back, do it, 'cause you know that I'll be true. And living on a Tulsa time.
Otwarcie roku wzięło się stąd, że ludzie, którzy ze mną współpracują w samorządzie, są pasjonatami motocykli. Ja postanowiłam, że jako samorządowiec będę wychodzić naprzeciw oczekiwaniom różnych grup, które łączy ze sobą wspólne zainteresowanie. Stąd pomogłam w organizacji dzisiejszego spotkania, pomogę w integracji środowisk motocyklowych z terenu całego powiatu piaseczyńskiego. Uczestnicy są bardzo zadowoleni, powiedzieli, że takiej inicjatywy jeszcze nie było.
Przyjechało sporo motorów.
Było bardzo dużo, próbowaliśmy liczyć, myślę, że na zakończenie będziemy wiedzieć, jaka liczba będzie. Planujemy, że ta impreza, dlatego opisana w tym roku jako pierwsze otwarcie sezonu motocyklowego w Piasecznie, będzie imprezą cykliczną i w przyszłym roku będzie jej większa.